W dwa tysiące dziewiętnastym roku Komisja Europejska opublikowała pięć rozporządzeń, które dotyczą urządzeń domowych. Zmieniają skalę etykiet energetycznych czy wprowadzają prawo do naprawy. Część zmian w Polsce zaczęła obowiązywać od marca tego roku, od pierwszego marca. Kolejna część będzie wchodziła dopiero we wrześniu, również tego roku, a jeszcze dalsze zmiany w kolejnych latach. Cześć, nazywam się Dominika i oprócz ekologii fascynuje mnie technologia, szczególnie użytkowa i taka bardziej rozrywkowa. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat naprawiania i trochę o tym już wspominałam w ostatnim filmie o zero waste i czego nie zrobię dla bycia bardziej ekologicznym, albo co robię, by być bardziej ekologicznym, ale nie zeroplastikowym. I link zostawiam Wam tutaj, na górze, jak zwykle. Dzisiaj jednak temat naprawiania trochę rozwinę i zopiniuję. Zadałam pytania moim obserwującym na Instagramie. Jeśli Was tam nie ma, to zapraszam, polecam. Pierwsze pytanie dotyczyło ogólnie naprawy starych, zużytych sprzętów bądź wymiany na nowe. I w ankiecie osiemdziesiąt dwa procent osób odpowiedziała, że stara się naprawiać zużyty sprzęt, bądź nie zużyty, tylko po prostu zepsuty. osiemnaście procent kupuje nowy. Drugie pytanie i wynik był całkowicie inny od tego pierwszego, co zdziwiło mnie, aczkolwiek były tutaj pod uwagę brane już trochę inne kwestie. Pytanie dotyczyło naprawy starych sprzętów za większą sumę niż cena nowego produktu, bądź powiedzmy mm, za kwotę porównywalną. I tu dwadzieścia jeden procent osób naprawia starocie, a siedemdziesiąt dziewięć procent kupuje nowe. I powiem Wam, zdziwiła mnie bardzo jakby ta rozbieżność wyników, bo wyniki były po prostu odwrotne. Pytania były bardzo do siebie podobne, a jedyny szczegół to właśnie ta kwota naprawy, która była podana, bądź która jakby nie miała mieć nic wspólnego z zadanym pytaniem. Osobiście przywiązuję się do rzeczy i lubię używać takiego sprawdzonego sprzętu, dlatego też zawsze mój sprzęt elektroniczny naprawiam, nie wymieniam od razu na nowy, tylko rzeczywiście staram się przedłużyć tą jego żywotność. I niestety moje doświadczenie wieloletnie pokazało, że coraz ciężej jest rzeczywiście trafić na sprzęt, który będzie działał niezawodnie przez dobre lata. Słyszy się między innymi o postarzaniu sprzętu. Jest to strategia producenta, która ma na celu takie projektowanie towarów, aby miały one ograniczony czas użytecznego życia. Po tym czasie stawały się niesprawne, a często tak naprawdę nieopłacalne w naprawie. I tu pojawia się właśnie clue mojej ankiety, czyli ta kwota naprawy. To, czy nam się opłaca naprawić coś za, załóżmy, określoną kwotę, czy kupić coś zupełnie nowego za te same pieniądze.
Czy nowe prawo do naprawy porusza ten temat oraz czy tak naprawdę jest pod uwagę brane właśnie kwota naprawy, bo będziemy mieli możliwość, będziemy mieli jakby prawo do tego, żeby naprawić nasze sprzęty, ale czy będzie to opłacalne? Szef Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów komentuje, że prawo do naprawy i zwiększenie dostępności części będzie miało również swój wymiar finansowy. Dłuższa eksploatacja urządzenia to oszczędność pieniędzy, zatem skutek finansowy dla konsumentów będzie również korzystny. Nie jest tu jednak nic doprecyzowane. Po cichu mówi się o kolejnym elemencie tej całej rewolucji technologicznej, powiedzmy elektrośmieci, i o takim wskaźniku jakości albo wskaźniku postarzenia urządzenia. Coś takiego jak etykiety elektroniczne. Nie mogłam jednak znaleźć jakby takich sprawdzonych w stu procentach informacji na ten temat, dlatego nadal traktuję to jako pogłoski, a nie coś pewnego. Takie rozwiązanie oczywiście byłoby super prokonsumenckie, ale nie wiem, czy jest możliwe w naszym świecie. Mam nadzieję, że tak, ale jak to się mówi, nadzieja, wiecie. Ale dlaczego w ogóle prawo do naprawy i cała ta elektroniczna rewolucja jest tak istotna? W Unii Europejskiej zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny to najszybciej rosnący strumień odpadów, z których mniej niż czterdzieści procent poddaje się recyklingowi, a w Polsce jest to dokładnie trzydzieści sześć i jeden procent produktów. Najczęściej zbiórce podlegają odpady wielkogabarytowe, czyli na przykład lodówki, pralki czy piekarniki. W następnej kolejności są to sprzęty telekomunikacyjne, na przykład laptopy, dalej urządzenia fotowoltaiczne i konsumenckie i małe urządzenia gospodarstwa domowego, czyli na przykład odkurzacze czy czajniki. Sprzęty elektryczne i elektroniczne zawierają w sobie wiele metali, które ponownie można odzyskać i ponownie można z nich stworzyć produkty elektroniczne, które nam posłużą. Dodatkowo bardzo często te wyrzucane sprzęty tak naprawdę nie są wyrzucane dlatego, że totalnie do niczego się nie nadają, tylko dlatego, że nie opłaca nam się ich naprawiać. Część takich sprzętów, które rzeczywiście zostały odpowiednio wyrzucone, trafia do firm, które dają im drugie życie. I tu przechodzimy do partnera dzisiejszego odcinka. Swappie jest wiodącą w Europie firmą technologiczną, która oferuje odnowione iPhony. I ostatnio odezwali się do mnie z propozycją przetestowania takiego iPhone'a, któremu dali drugie życie. Ja wybrałam iPhone S E, który był z kategorii jak nowy, czyli telefon, który może mieć lekkie oznaki zużycia, ale nie ma znaczących śladów użytkowania. Na stronie z dostępnych opcji mamy również stan bardzo dobry i akceptowalny i jak możecie się domyślać, każda kolejna kategoria ma tak jakby więcej tych śladów użytkowania. Każdy telefon jest jednak sprawny i nadaje się do użytku. I jest to świetny przykład tego, jak można właśnie recyklingować, dawać drugie życie urządzeniom elektronicznym, które tak naprawdę nie muszą lądować na śmietniku. Jeśli chodzi o sam telefon, który wybrałam, to owszem, ma lekkie ślady użytkowania i jest to tylko i wyłącznie tutaj wokół kamery, Tak mi się wydaje z tego, co oglądałam. Nic więcej tutaj nie widać, żadnych zadrapań, więc naprawdę wygląda no prawie jak nowy. A wręcz bym powiedziała, że jak założycie case'a, to w ogóle pewnie nie będzie jakoś szczególnie widać tego zadrapania. Samo urządzenie działa sprawnie i w ogóle się nie zacina przy użytkowaniu. Aparat robi naprawdę ładne zdjęcia i to jest coś, na co szczególnie zwróciłam uwagę, właśnie przez to, że jakby było tutaj zarysowanie i zastanawiałam się, dlaczego ten telefon trafił do Swappie. Niestety jakby nie udało mi się prześledzić jego historii, a szkoda, bo myślę, że byłaby może ciekawa, ale dowiedziałam się, że wszystkie telefony, które do Swappiego trafiają właśnie w celu ich ponownego jakby użytkowania, to są telefony od osób prywatnych bądź firm i głównie są z Unii Europejskiej i Wielkiej Brytanii. Sam telefon przyszedł elegancko zapakowany w takim pojedynczym jednym pudełku, bez żadnych dodatkowych jakby opakowań, więc super jakby minimalizacja odpadów też tutaj widzę, że jest chyba wzięta pod uwagę. Kupując na Swappie oczywiście macie czternaście dni na zwrot i dodatkowo do każdego telefonu jest dwunastomiesięczna gwarancja. Link do strony oczywiście zostawiam Wam na dole i zostawiam Wam również kod, który możecie użyć, bo jeśli na przykład teraz szukacie jakiegoś telefonu nowego, to może pomyślcie o takim nowym, starym, który będzie się sprawdzał jak nowy. Ja sama mam teraz działający telefon, dlatego ten telefon, ten iPhone jest tylko i wyłącznie do sprawdzenia, jak działa i żeby Wam tutaj pokazać. Ale myślę, że jakbym teraz miała wymieniać mój telefon właśnie na nowy, to z chęcią spróbowałabym takiego używanego. Chociaż tak naprawdę no on jest jak nowy, więc czy nadal można mówić o nim, że był używany? Jak myślicie, czy to jest właśnie przyszłość telefonów komórkowych i w ogóle elektroniki? Czy jako konsumenci będziemy coraz lepiej jakby chronieni przed postarzaniem urządzeń? Czy może powinniśmy szukać właśnie firm, które specjalizują się w tym, aby dawać tym urządzeniom drugie życie? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu na dole. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i oczywiście standardowo, jeśli ten film Wam się podobał, to możecie zostawić lajka, możecie zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!